Siemanko, siemanko, jestem Siekiera, a to jest film informacyjny, dlaczego nie było filmów przez ponad rok i dlaczego ich też nie będzie. Yy, już was piszę informacją. Po pierwsze, miałem remont, jak widzicie, jestem już w nowym pokoju urządzonym. Yy, po drugie, o ym, robienie filmików na YouTubie i streamów na Twitchu nie dawało mi za dużo, w sensie jest, jest, jestem sobie na tym Twitchu, co nie, e, robię sobie te live'y, mam tam kilku, kilkuset obserwujących. E, no i jest fajnie, e, wbijam sobie tą, e, ten poziom na Twitchu, że można zarabiać, to się nazywa chyba towarzysz, coś takiego. No i wbiłem, no i chcę zarabiać. I taki, bo trzeba tam podpisać coś, a ja się boję, że jak to podpiszę, to mnie oskamują, w sensie Twitch mnie wystawia jakiś rachunek i dlatego się boję. A propos YouTube'a, to w YouTubie trzeba mieć y, strasznie dużo tych wszystkich, e, strasznie dużo rzeczy typu, e, typu subskrypcje, typu oglądalność. E, gram w C S a, ponieważ to do gadania jest najlepiej akurat C S i czemu akurat to, a nie jakiś turniej, ponieważ żeby leciało szybko, żeby było coś źle, żeby nie było po prostu tylko mojego ryja widać. Jest ciepło, dlatego jestem tak trochę roznegliżowany. Ale to jest taki typowo film informacyjny. Ehm, I nie będzie, e, znaczy mogą być czasami, ale nie, raczej nie będzie, nie spodziewajcie się filmów na YouTubie, ani, e, ani, ani streamów. Ze względu właśnie na to, że to jest dla mnie nieopłacalne, bo fajnie, że jest tam kilku ludzi, którzy mnie oglądają z, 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 z przyjemnością, ale, no ale jest ich tylko kilku, nie? Poza tym w marcu odkryłem Undertale'a i od tej pory jestem <laughs> aktywnym w ogóle uczestnikiem wszystkiego. Wszystkie A U poznałem, do wszystkich gram w ogóle w osu, czyli tam klikanie tych piosenek na live, może, może kiedyś widzieliście, jak sobie tam pykam, ale to wtedy grałem raz pierwszej klasy, a teraz gram już o wiele lepiej w to. Ech. Dlatego też nie było filmów, ponieważ chciałem być samemu, sobie się tą grą oswoić, ponieważ wiem, jak wielu ludzi spoileruje tą grę i tak dalej. Mam już tam obcykaną, kilku tam ludzi poznałem. Ehm, w C S gram raz, raz na tylko, żeby mi ranga nie spadła, wbiłem już Golda czwórkę. I teraz, teraz tylko zwycięstwa wbijam, żebym miał tego Overwatcha załadowanego, nie? Ehm, co by to jeszcze powiedzieć? Tak jak mówię, nie spodziewajcie się już yy, raczej streamów ani filmów. Kurde. Ze względu właśnie na nieopłacalność tego, yy, nie, nie, nie opłaca mi się tego robić kompletnie. A dla... A dla... jak to się nazywa? Dla kilku ludzi, którzy... No dobra, może mnie to... Ale jest też wielu innych ludzi, którzy mnie wyzywają. Ze względu właśnie przez YouTube'a.
Um, I... Kurde. Są w ogóle problemy, żeby cokolwiek nagrać, żeby nagrać cokolwiek fajnego, w ogóle żeby cokolwiek nagrać, bez problemów. To jest cud. Więc średnio, średnio. Mogą się zdarzyć, zdarzać czasami te streamy, ale to już tak pojedynczo, ale weszło. No i myślę, że to jest tyle, e, jeśli chodzi o, o moją karierę. Jako, znaczy, oczywiście będę coś tam jeszcze wrzucał, nie, nie mówię, że rezygnuję totalnie. Po prostu nie spodziewajcie się dużej ilości. Ok? Bo tam dużo ludzi się pyta, kiedy następny odcinek. O kurde. What? On mnie był gdzie indziej. O, dostałem przez ścianę X D. Eee, mi się wydaje, że to jest tyle, bo to jest taki typowy film informacyjny, tam trochę przerywany C S-em, po to, żeby nie było nudno. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Jezus Maria, jak się zesrałem. O Boże. O, to było dobre. Horrorek, horrorek byłoby fajnie jakiś nagrać. Eee, bo lubię się bać, a jeszcze nie nagrywam tego horrorka, przyznam szczerze. Legitnie mu kurde obrysowałem wszystko wokół. Nie wiem, czy mam to zakończyć teraz, dobra, niech się mecz skończy. Ech. W ogóle ja nie chcę wbijać rangi w C S-ie. Mam golda czwórkę i trafiam na samych... samych hardkorów, a ja kurde grać nie umiem w C S-a. Przyznam szczerze. Ja się stresuję C S-em. O kurde, no typie. Właśnie tak, tak, tak to ludzie mnie nienawidzą takich ludzi. Takich tryhardów typowych. O, jasne. Ja już zaczynam rage'ować. <laughs> Nienawidzę tego. O, tak, więcej mi takich headshotów. On mi trafił przez dwie ściany. Okej. Właśnie dlatego nie lubię C S-a, bo albo trafiam na tryhardów, albo na cheaterów. Rzadko to jest fajny mecz. O, właśnie widzicie? Tak to się robi.
O, jasne. Nie ma. Nie ma! O, ty kurde. To było zajebiste, czekaj. To było super. O, widzicie? Patrzył się tam, gdzie się nie schyłem, nie? O, teraz mnie straszował. Ale to było dobre, kurde, chcieli mnie znowu zmontować. Dobra. Oho! Dostał headshota przez ścianę, przecież on dostał w ciało według mnie. Jest! A, i Siekiera wygrał. Widzicie, dzięki, dzięki takim akcjom, jaką tam widzieliście, to wbiłem tą rangę. Się zdziwiłem, że wbiłem rangę i nic nie zdobyłem niestety. Ale to był po prostu film informacyjny. Dlaczego nie nagrywam, dlaczego nie będę nagrywał zbyt często yy, i ogólnie z moją sytuacją. Yy, ze sytuacją jest dobrze, egzaminy będą potem, więc trochę yy, będzie problem. Tym bardziej, żeby coś nagrać. Ale mówię, raczej nie zamierzam nic wrzucać. Przygotujcie się na to, że po prostu na razie zniknę. Tak jak teraz zniknąłem. No i co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie, że wysłuchaliście tego wszystkiego, co powiedziałem. I do zobaczenia. Cześć!